Siemanko, witam Was ze swojego warsztatu. Pewnie jak oglądaliście mnie w poprzednich odcinkach, to wiecie, że ten filmik również poświęcony będzie wykonaniu przynęty wędkarskiej. Straszna pogoda się zrobiła na dworze. Tutaj mi wiatr puka w, w, w bramę i, i dosyć się echo niesie. No ale jakoś sobie z tym poradzimy. W ostatnich dwóch filmikach nagrywałem mm, produkcję woblerów. To jest kolejny filmik, gdzie będę robił kolejną przynętę. Przynęta ta będzie już ciut większa, bo będzie miała aż dziewięć i pół centymetra, czyli już prawie pod dziesięć centymetrów i, i to już będzie na jakieś troszkę większe drapieżniki. Także mam nadzieję, że tą, którą teraz wykonam, to coś się na nią zaczepi i, i uda się jakąś rybkę wyholować. Dobra, bez zbędnego gadania jedziemy z tematem.
Mamy pięknie wyszlifowaną. Teraz kolejny etap, standardowo, tak jak w poprzednich filmikach, idziemy do domku, tam na spokojnie dokończymy. Nie dokończymy, tam będziemy kontynuowali pracę. Jesteśmy już w domu, mamy naszą przynętę, nasz wobler, a tutaj mamy to, co mamy wygiąć, czyli stelaż z drutu. Tu jest moja taka jakby e, na wzór, taki stelaż wcześniej przeze mnie zrobiony. Tutaj mamy kawałek drutu i teraz będę wyginał właśnie taki oto stelaż pasujący tutaj do tej naszej przynęty.
Po kilku godzinach czekania wobler jest już sklejony i teraz kolejnym krokiem jest użycie nożyka i przy użyciu nożyka zdrapanie pozostałości kleju, który został przy połączeniu tych dwóch połówek. Później użyjemy suwmiarki i suwmiarką wyznaczymy na rantach miejsca, które będą do mm, ścięcia nożykiem. E, jeszcze w międzyczasie musimy zaznaczyć miejsce e, na oczy, gdzie w późniejszym czasie zostanie ono wywiercone. No dobrze, kontynuujemy w takim razie. Ten etap mamy już za sobą. Teraz pójdziemy do garażu. No i tam w mojej pracowni wyszlifujemy ładnie tą przynętę, wywiercimy otwory pod oczy, przykleimy ster, no i zanurzymy wobler w lakierze.
Dobra, słuchajcie, jedziemy ze szlifowaniem naszego woblerka, czyli to, co w poprzednich odcinkach każdy praktycznie robimy tak samo. No i dobra, czekamy, aż wyschnie. Jak wyschnie, to wywiercimy otwory pod oczy i później zanurzymy go w lakierze. Słuchajcie, ster już wysechł. Teraz możemy wywiercić otwory pod oczy. No i zaraz zanurzymy go w lakierze. Dobra, słuchajcie, jestem już nad tą rzeką. Pogoda jest trochę lepsza niż ostatnio, jak byłem testować przynęty. Ale i tak nie chcę tutaj zabawić za długo, bo trochę wieje. Słoneczko świeci, ale jest jednak zimno. Dobra, zaczynamy. Spraw- sprawdźmy, czy, czy ta przynęta jest czegoś warta.
Dobra, słuchajcie, jestem zadowolony z pracy przynęty, nie trzeba było tam dużo zmieniać, tylko troszkę mm, podgiąć oczko od stelażu, ale to tylko minimalnie. Dosyć dobrze chodzi, także kolejny etap to malowanie. No i dobra, słuchajcie, jedziemy z naszą przynętą, przyklejamy oczka i po przyklejeniu oczek będziemy lakierować. Jak zalakierujemy, poczekamy aż wyschnie, założymy kotwiczki i możemy, proszę ja Was, wędkować na jakieś drapieżniki.